Siemanko. Miałem dzisiaj taki mały problem z silnika hydraulicznego, który chcę użyć do nowej przekładni. Była założona zębatka pół roku wcześniej, lekko na wcisk, a teraz nie mogłem ściągnąć żadnym mechanicznym ściągaczem, więc musiałem sięgnąć po ciężki sprzęt hydrauliczny. Naprawdę było ciężko, ledwo dawał rady nawet ten hydrauliczny. Także polecam taki sprzęt każdemu. Naprawdę jest dobry. Nic jeszcze nie było takiego, żebym nie ściągnął. Posłuchajcie, jak ciężko szło. Strzelało jak z pistoletu. Sprzęt naprawdę dobry jest. Oryginalnie ma trzy zaczepy. Można na dwa zaczepy lub na trzy ustawiać. Także na razie to na dwóch używam. Takie dwie blachy musiałem przyspawać do tej zębatki, żeby dobrze zaczepić.